Nie wiem, czy leasing jest dla mnie. Nie chcę ciągle prosić się firmy leasingowej albo słyszeć, że nie można. Obawa z rodzaju klasyków wśród klientów, zwłaszcza w odniesieniu do samochodów osobowych. Skąd się bierze? Ano stąd, że leasing nie daje Ci od samego początku tytułu własności. I przez to wielu osobom zdaje się, że jeśli nie jesteś właścicielem, to automatycznie wiąże się to z szeregiem rodzaju ograniczeń. Pytanie, czy tak jest naprawdę? Czy w leasingu musisz prosić o wszystko swojego leasingodawcę? Czy gdy będziesz chciał pożyczyć samochód swojej żonie, musisz zapytać o zgodę? No i co z wyjazdem zagranicznym? Sprawdź, na co faktycznie możesz potrzebować takiej zgody, gdy leasingujesz auto. Mam na imię Mariusz i na tym kanale dzielę się wiedzą na temat leasingu i bezpiecznego finansowania. Wybrałem dziś dla Was 6 najpopularniejszych przypadków, które wymagają zgody leasingodawcy. 1. Oddanie samochodu do użytku osobie trzeciej. To pierwsza sytuacja, gdzie możesz zostać zobligowany do tego, by uzyskać zgodę swojego leasingodawcy. Takie ograniczenie wynika też bezpośrednio z przepisów cywilnych, które mówią wprost, że bez zgody finansującego korzystający nie może oddać rzeczy do używania osobie trzeciej. Zgaduję, że na Twojej twarzy mógł pojawić się grymas. Liczę jednak na to, że jeszcze nie zdążyłeś przekreślić leasingu na dobre, bo najczęściej jest tak, że najbliższa rodzina, czyli żona, mąż, rodzice czy pełnoletnie dzieci mogą spokojnie jeździć leasingowanym samochodem bez pytania o pozwolenie. Praktyka jest taka, że spora część firm leasingowych ma w ogólnych warunkach umowy zapis, które zezwalają na swobodne użyczanie auta członkom najbliższej rodziny czy też wszystkim pracownikom, bez dodatkowych opłat czy też sankcji, gdyby coś się stało. Mówimy jednak głównie o najbliższej rodzinie. Gdybyś natomiast chciał pożyczyć samochód sąsiadowi czy koledze, wtedy mogą pojawić się schody. Oczywiście prawda jest taka, że do momentu, w którym nic się nie wydarzy, firma leasingowa najpewniej się o tym nie dowie. Finansujący nie mają w zwyczaju kontrolowania, w jaki sposób klienci wykorzystują dany przedmiot. Gdyby jednak samochód miał na przykład stłuczkę i okazałoby się, że za kierownicą zasiadał wtedy twój znajomy, to jeśli będzie miał prawo jazdy i będzie trzeźwy oczywiście, to nie spodziewaj się wielkich sankcji. W praktyce one nie występują. Poza tym leasingodawca nie robi z tym problemu, bo tak naprawdę nie on płaci za szkodę, tylko ubezpieczyciel. I to jego powinniśmy zapytać o zdanie, a nie o leasingodawcę. Poza najbliższą rodziną, drugą grupą osób, które mogą swobodnie skorzystać z auta w leasingu, są pracownicy czy właściciele, czy ich reprezentanci w wypadku spółek z o.o. Dla nich w zdecydowanej większości przypadków nie jest wymagana dodatkowa zgoda. We wszystkich pozostałych już tak. Nie zaskoczę Cię pewnie, gdy powiem, że udzielenie takiej zgody w niektórych przypadkach jest płatne, choć firmy leasingowe odchodzą już od tej praktyki.
Jest jeszcze coś takiego jak najem, ale zarobkowy. Pamiętaj, że kwestie związane z użyczaniem auta, jeśli masz już w planach, warto zapytać o na samym początku. Leasing daje dużą elastyczność, dlatego mnóstwo zapisów można dostosować do swoich indywidualnych potrzeb albo po prostu dobrać firmę leasingową, która te potrzeby spełnia. Tego multidoradca, do którego zwrócisz się na pomoc, na samym początku wybierze tylko te firmy, które może nie są najtańsze, ale które nie będą robić Ci pod górkę, jeżeli zamierzasz użyczać takiego samochodu. A jeśli takiego szukasz dopiero doradcy, to wejdź na clicklease.pl, w zakładce kontakt znajdziesz kontaktowe dane do nas, do naszych oddziałów w całej Polsce. Zazwyczaj każdy myśli, leasing to tylko usługa finansowa. Im taniej, tym lepiej. No może na początku, bo w rzeczywistości najtańsze leasingi robią najwięcej problemów. Zazwyczaj chcą, byś na samym początku wypełnił papierowy wniosek na 3 strony, a potem za wszystko cię ekstra kasują. Lepszym rozwiązaniem jest leasing w elastycznej firmie, która może być czasem o 10 zł, czasem o 40 zł na miesiąc droższa. To tyle, co dziś kosztuje kebab czy kawa. Ale wrócę do tego najmu zarobkowego. Jeśli planujesz samochód podnająć w celu zarabiania na tym, wtedy powinniście poprosić o taką zgodę leasingodawcę. Z reguły nie widzi w tym problemu, ale następnie prosi ubezpieczyciela o zgodę. Ten również nie robi problemów, ale dodaje do polisy klauzulę RAC, czyli Rent a Car, czyli wynajem samochodów. I nie ma w tym nic złego poza ceną, bo koszt polisy wzrośnie przynajmniej dwukrotnie. No tak, bo ubezpieczyciel ma większe ryzyko, częstsze szkody się zdarzają w takim przypadku i bardzo często polisy są droższe. Dla przykładu, jeżeli Twoje ubezpieczenie wynosi teraz 5000 na rok, no to jeżeli zaznaczysz opcję wynajmu krótko- czy długoterminowego zarobkowego, no to wtedy możesz spodziewać się z polisą na poziomie 10-13 tysięcy złotych na rok. Więc weź to pod uwagę. 2. Montaż haka czy instalacji gazu. To jedne z powszechnych modyfikacji dokonywanych w samochodach osobowych, na które w większości przypadków będziesz potrzebować zgody leasingodawcy. I znów wynika to z przepisów, które co do zasady zakazują leasingobiorcy dokonywania zmian leasingowanej rzeczy, gdy tej zgody nie ma. Generalnie leasingi nie robią z tym problemów i 100% zapytań kończy się zgodą. Ale musisz ją dostać, choćby tylko po to, żeby zrobić modyfikację w dowodzie rejestracyjnym. Bo pamiętaj, że to tam jest wpisana firma leasingowa jako właściciel, więc sam nie zarejestrujesz tej zmiany, więc musisz poprosić o zgodę, a następnie musisz to przekazać do rejestratora, który zmieni to w dowodzie rejestracyjnym. 3. Wyjazd za granicę. Obecnie popularny, sporo jeździcie. Czy wyjazd za granicę może wymagać zgody leasingodawcy? Tak, ale tylko czasami i tylko w niektórych państwach. Przeważnie jest tak, że masz prawo swobodnego przemieszczania się autem po krajach należących do Unii Europejskiej bez limitu. Jeśli jest natomiast wymagana zgoda, to z reguły, gdy planowana podróż np. do państw trzecich, takich nie należących do Unii Europejskiej lub określonych jako podwyższonego ryzyka. Między innymi Ukraina, Białoruś czy też Rosja.
W przypadku wyjazdu zagranicznego zawsze zwracaj szczególną uwagę nie tylko na zapisy umowy leasingu, ale też na swoje ubezpieczenie. Czasami taka podróż może wiązać się z koniecznością rozszerzenia polisy autokasko albo posiadania zielonej karty, którą powinieneś mieć m.in. jadąc do Albanii, Macedonii czy Maroko. Praktyka jest jednak taka, że wiele osób taką zgodę ma i w Unii Europejskiej nie ma z tym problemu. Jednak warto czasem o nią poprosić, zazwyczaj jest bezpłatna i wydawana od ręki. I po czwarte, piąte i szóste. Zgody leasingodawcy będziesz potrzebować na dokonanie cesji umowy leasingu, czyli przeniesienia praw na inną firmę, która wstąpi w Twoje miejsce, nadpłatę rat leasingowych oraz przedwczesne zakończenie umowy leasingu. Ale podobnie jest też w kredycie czy w każdej innej umowie, druga strona musi po prostu wyrazić zgodę na pewne ruchy. Nie mamy z tym problemu, ale o taką zgodę trzeba zawnioskować. W związku z tym, że na temat tych trzech zagadnień nagrałem już osobne odcinki na tym kanale, tu tylko sygnalizuję również, że są jedne z sytuacji, w których powinieneś porozumieć się ze swoim finansującym. A ja zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału i koniecznie obejrzenia tych filmów na ten temat, jeżeli to Cię w ogóle interesuje. I przy okazji dziękuję wszystkim subskrybentom i osobom komentującym, dającym łapkę w górę, bo to napędza mnie do kolejnych odcinków. A za tydzień kolejny odcinek na pewno się pojawi. Czas na podsumowanie. Najczęstsze sytuacje, w których powinieneś uzyskać zgodę leasingodawcy, to użyczenie samochodu osobie trzeciej, która nie jest najbliższą rodziną, nie jest pracownikiem czy wspólnikiem firmy. Na montaż haka, instalacji LPG. 3. Wyjazd za granicę do krajów trzecich. 4. Cesja leasingu. 5. Nadpłata rat leasingowych. Czy 6. Przedwczesne zakończenie umowy leasingu. Jeśli masz jakieś pytanie, zadaj je w komentarzu albo masz propozycję innego filmu, to też się temu chętnie przyjrzę i jak będzie warty uwagi, to zapewne nagram film wybrany przez Ciebie temat. To tyle. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to na co czekasz? Bo za tydzień kolejny odcinek. Do następnego kliknięcia. Cześć!